Dzień dobry, w dzisiejszym filmie zobaczymy, jak możemy sprawdzić, gdzie mamy aktywną sesję na naszym koncie Twitter. To bardzo proste i zobaczymy to krok po kroku. Na początek wchodzimy na Twittera i klikamy w lewym górnym rogu, gdzie znajduje się nasze zdjęcie profilowe. Następnie przewijamy w dół do sekcji Ustawienia i prywatność, to ta opcja, którą teraz widzicie. Teraz wybieramy drugą opcję, czyli bezpieczeństwo i dostęp do konta. Następnie ponownie klikamy w drugą opcję, czyli aplikacje i sesje. Gdy już tu jesteśmy, pojawi się opcja, której szukamy. Jest to druga opcja na ekranie, sesje. Klikamy w nią. Tutaj możecie zobaczyć różne sesje, które są aktywne na waszym koncie Twitter. Jak widzicie, możecie wejść w dowolną z nich i ją usunąć. Albo możecie wylogować się ze wszystkich sesji, klikając w ten czerwony przycisk. To już zależy od Was. To wszystko, dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym.